Jak jest zbudowany ten biznes? To, co mi się bardzo spodobało, to to, że tutaj mamy połączenie czterech modeli biznesowych, czyli jeśli mówimy o firmie, to budujemy cztery koncepty biznesowe i łączymy je w jedno. Pierwszy to jest tradycyjnie M L M, tak? Czyli działanie od konsumenta do konsumenta, budowanie grupy, struktur i tak dalej. Kolejne to jest biznes to biznes, czyli jeśli, jeśli jesteśmy osobami, które bardzo sobie cenią i potrafią sprzedawać, lubią sprzedaż osobistą, jak najbardziej możemy tutaj iść w kierunku sprzedaży, możemy iść do, powiedzmy, do, do przedszkola, do myjni samochodowych, do firm sprzątających. Tutaj tak naprawdę zakres jest ogromny, bo możemy tak mieć grupę docelową taką, jaką chcemy, taką, jaką czujemy i tam, tam gdzie widzimy największe pieniądze akurat dla nas, tak? Czy akurat tam, gdzie mamy, powiedzmy, znajomych przedsiębiorców, którzy takie biznesy mają. Kolejna rzecz to jest online, tak? Czyli to, co mówiłem, możemy w pełni skalować nasz biznes, możemy sprawiać, że będziemy sprzedawać na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie, tak jak kto czuje i robić to z każdego miejsca na świecie. Kolejna rzecz bardzo fajna, bo to jest już połączenie biznesu tradycyjnego z M L M-em i to są ekomarkety. To, co właśnie mówił Gennady przed chwilą, tak? Czyli tak naprawdę ja od razu tutaj w mojej głowie powstała wizja, że skoro ja mogę, otwo-, czyli skoro firma proponuje otwarcie ekomarketów, to w mojej głowie pojawiła się taka myśl, że ja mogę otworzyć sieć franczyzową w całej Polsce, w całej Europie bez wykorzystania swojego kapitału. Czyli jeśli w mojej strukturze pojawi się taki ekomarket, to ja automatycznie mam z tego tytułu dochody pasywne, czyli coś, co tak naprawdę, o co wszyscy tak naprawdę zabiegają, tak? I czyli te cztery modele biznesowe, te cztery koncepty łączymy w jedną całość i właśnie to jest nasza firma. Natomiast jeśli chodzi o plan marketingowy, no zaczniemy od tego, że jeden punkt to w okolicach półtora euro. Rejestracja. Słuchajcie, zero złotych. Rejestracja jest darmowa, natomiast jeśli od zera do czterdziestu dziewięciu punktów kupujemy, jesteśmy klientami, nie ma problemu, od pięćdziesięciu punktów wzwyż stajemy się partnerami. I teraz tak, pierwszy plan marketingowy to mamy tutaj e, różnicówkę i co to znaczy? Tak jak tradycyjnie w innych też networkach, tutaj narysujemy takie schody.
Może nie za pięknie, ale myślę, że będzie wiadomo, o co chodzi. Pierwszy pułap w momencie, kiedy osiągniemy siedemset pięćdziesiąt punktów, wtedy łapiemy się na pierwszy pułap, mamy sześć procent z całego obrotu struktury, z całej naszej grupy. Kolejnym, kolejnym pułapem to jest już dwanaście procent przy tysiącu pięciuset punktów, osiemnaście procent przy dwóch, dwóch i pół tysiąca punktów i w momencie, kiedy mamy cztery tysiące punktów, mamy dwadzieścia cztery procent i automatycznie też stajemy się, mamy rangę lidera. I jak to teraz wygląda, jak działa ta różnicówka? Tak jak w przypadku innych być może programów, tutaj w momencie, kiedy osoba ma osiemnaście, my dwadzieścia cztery, to mamy z niej sześć procent, no i tak dalej. Oczywiście jest ta różnica po prostu poziomów, tak? Ale co w momencie, kiedy osoba pod nami nas goni i też osiąga pułap dwadzieścia cztery procent i też jest liderem tak jak my? No być może dużo osób już by tutaj zauważyło, że w normalnym przypadku odcinałoby nas to od zarobków. Natomiast tu, tutaj się tak nie dzieje, bo w momencie, kiedy osoba, kiedy my jesteśmy liderem i osoba osiągnie również rangę lider, wtedy przeskakujemy na drugi plan marketingowy, można powiedzieć, i jest to plan liderski, gdzie ten plan widzi tylko osoby, które są liderami. Czyli w momencie, kiedy my jesteśmy liderem i osoba pod nami osiąga poziom dwadzieścia cztery, przeskakujemy tutaj i tutaj system nas widzi. Natomiast widzi kolejnego lidera pod nami, ale widzi też wszystkich jego klientów. Co ciekawe, tutaj może być klient, klient i na samym dole tutaj pojawi się lider. Wtedy to będzie nasza pierwsza generacja, a ten lider, który pojawi się tak naprawdę, być może to jest, nie wiem, dziesiąta generacja, ale on będzie w naszej drugiej, ponieważ plan kompensuje, tak? Czyli po prostu widzi tylko liderów. I teraz jak to wygląda tutaj procentowo? Ponieważ mamy wynagrodzenia od wszystkich liderów od pierwszego do dziewiątego poziomu. I zaraz pokażę, jak to jest. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty poziom. I mamy tak. osiem procent, sześć procent, pięć procent. O, uwaga, uwaga, leci. <laughs> Jest refleks, złapałem. K. Ok. pięć procent, trzy procent, trzy procent. Tutaj mamy dwa procent, dwa procent i jeden, tutaj mamy jeden procent, przepraszam, tutaj jeszcze będzie trzy i dwa, tak? Czyli trzy, trzy, dwa, dwa i jeden procent. To jest bardzo ciekawy plan o tyle, że po prostu ten, ten lider może być gdzieś w bardzo dużej głębokości, ponieważ tak jak powiedziałem, ten plan dostrzega tylko osoby, które mają rangę y, lidera, tak?
Momencik, poprawię sobie tutaj tylko statyw i idziemy dalej. No dobrze, ale co się stanie w momencie, kiedy te osoby, tutaj mamy sieć klientów, oczywiście, i mamy cztery silne nogi i tutaj te silne nogi, oni też stają się liderami. Wtedy my automatycznie stajemy się masterem i co nam to daje, że stajemy się masterem? Przede wszystkim to, że wtedy firma wypłaca nam kolejny bonus, autobonus, tak? Czyli firma wpłaci nam dwadzieścia procent za pierwszą ratę kredytową i spłaca raty kredytowe auto i to jest tutaj w tym przypadku Mercedes, Mercedes C-klasa, tak? Kolejny poziom. W momencie, kiedy osoby, które tutaj już są liderami, również stają się masterem, tak jak my tutaj już poprzednio, tak? Czyli mają czterech liderów pod sobą, to wtedy tutaj ta osoba, czyli my, mamy poziom Grandmaster. Wtedy ten autobonus zmienia się, bo już nie dostajemy Mercedesa w leasing czy w kredycie, tylko dostajemy Mercedes E-klasę już na własność w prezencie od firmy. No myślę, że to już jest bardzo ciekawa koncepcja i, i, i motywacja do tego, żeby tutaj osiągnąć jak najszybciej tę rangę. Kolejna sprawa, czyli w momencie, kiedy mm, jesteśmy Grandmasterem i tutaj znowu mamy Grandmastera, Grandmastera, tak? Wtedy przeskakujemy już na kolejny plan marketingowy, nazywa się on Pool Bonus. Pool Bonus i tutaj mamy pulę bonus, wow, pule bonusowe. Muszę tutaj trzymać, bo mi ucieka statyw. Ok. Pool bonus, czyli mamy po prostu pule liderskie, gdzie w każdej puli jest po jeden procent, tak? I teraz w momencie, kiedy my jesteśmy Grandmasterem, łapiemy się tutaj do jednej tej pierwszej puli i wszystkie osoby, które są Grandmasterami, łapią się na jedną pulę. Natomiast w momencie, kiedy my mamy już jednego Grandmastera pod sobą, no to już mamy kolejną pulę, tak? Wtedy łapiemy się na dwie pule. W każdej z tych puli będzie mniej osób do podziału i to jest dla mnie bardzo ciekawa też informacja, ponieważ osoby, które są w crossline, tak, czyli osoby, które tak naprawdę może by ze sobą nie współpracowały, nagle zaczynają tutaj w tym modelu ze sobą współpracować, ponieważ nie ma tak zwanej niezdrowej konkurencji. Ponieważ kiedy jeden lider pomaga drugiemu, razem współpracują, to tak czy inaczej tutaj w tym, bonus, w tym bonusie spotykają się wszyscy razem, ponieważ tutaj jest ogólnoświatowa, ogólnoświatowy obrót firmy do podziału dla osób, które wejdą do tych puli, tak?
I tutaj kolejna sprawa, piąta, travel bonus. Ja z uwagi na to, że bardzo lubię podróżować, to zwróciłem mocno uwagę na ten tutaj bonus, ten dodatek, ponieważ firma na zupełnie osobne konto odkłada nam pieniądze na to, żebyśmy mogli pozwolić sobie też na wyjazdy różne integracyjne. Jak wiecie, to w networku bardzo ważne jest integracja, bardzo ważne są wspólne wyjazdy, zacieśnianie więzi, tak? Także jeśli firma organizuje tutaj wyprawę, wycieczkę integracyjną, nie musimy wydawać pieniędzy na, na ten wyjazd z własnej kieszeni, tylko firma osobną, specjalną pulę odkłada tutaj na travel bonus i wtedy opłaca nam taką, taką wycieczkę. Słuchajcie, jeśli chodzi o plan marketingowy, to jest tyle. Jak widzicie, bardzo tutaj szybko i prosto można go przedstawić. Nie ma tutaj nic skomplikowanego. Wszystko jest, myślę, że jasne i dość klarowne. Oczywiście tutaj, jeśli by się chciał ktoś skupić na poszczególnych tych tutaj punktach i wszystko w szczegółach, no to też zapraszam do osoby, która Was tutaj zaprosiła, do tego, żeby omówić krok po kroku, punkt po punkcie, jak to wygląda. Ja dziękuję, z mojej strony to tyle. Gennady, oddaję Ci głos, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo, wielkie brawa za rzeczowe, bardzo krótkie, godne.